Drodzy Państwo, ja do mojego programu regularnie znoszę różne ciekawe urządzenia. Dzisiaj znowu mam ciekawe urządzenie, a mianowicie smartfon ze zginanym ekranem. Takie smartfony nie są już jakąś szczególną nowością, już są dostępne już od 2 lat, ale dzisiaj są już bardziej przystępne niż kiedykolwiek, ponieważ ich ceny staniały. Może jeszcze nie są bardzo przystępne, może nie są to jeszcze poziomy takich cen z tradycyjnych smartfonów, ale dla biznesmenów, którzy są w stanie wydać czy 5 czy 6 tysięcy złotych na smartfona, myślę, że warto takiego smartfona rozważyć. Dzisiaj ze sobą do studia przywiozłem smartfona Samsunga, czyli Samsung Galaxy Z Fold 2 5G. I to jest smartfon, który jest następcą smartfona, którego już pokazywałem kiedyś w moim programie, czyli smartfona Samsung Galaxy Fold. Tutaj bardzo wiele zmian wprowadzono w tym smartfonie, bardzo wiele rzeczy poprawiono i o tych rzeczach chciałbym tutaj opowiedzieć, a także chciałbym opowiedzieć na temat takich moich wstępnych wrażeń z obcowania z tym smartfonem. Ja co prawda testuję go dopiero od kilku dni, ale będę miał go jeszcze przez jakiś przynajmniej pewnie tydzień albo dwa. Zamierzam go używać właśnie jako swojego jedynego głównego urządzenia i wypróbuję, jak ten telefon działa. Ja już od razu go tutaj włączę, żeby pokazać, że to jest autentycznie działający egzemplarz i że można go otworzyć. Tak, i tu się coś pojawia, ale już opowiadam, co się konkretnie zmieniło w stosunku do pierwszej wersji Z Folda, znaczy do Galaxy Folda, bo ten wcześniejszy się nie nazywał Z Fold, tylko nazywał się po prostu Galaxy Fold. Więc ten Galaxy Z Fold 2 po pierwsze ma dużo większy ten ekran zewnętrzny. I to jest akurat bardzo istotna zmiana, na którą bardzo wiele osób narzekało w przypadku pierwszego Galaxy Folda, który ten ekran zewnętrzny, może go odblokuję, tak żeby o, tutaj było lepiej widać. W przypadku starego Galaxy Folda ten ekran zewnętrzny miał przekątną zaledwie 4,6 cala. I tak naprawdę był w ogóle nieużywalny, ponieważ mimo że smartfon był duży, ten smartfon nawet w tej starej wersji, czyli Galaxy Fold, był bardzo ciężki, ważył 276 gramów. Ten waży już 282 gramy, jest blisko 20 gramów cięższy, ten Z Fold 2. I w przypadku tego nawet starego Galaxy Folda, mimo że gabaryty tego smartfona były porównywalne, to ten ekranik był tutaj taki malutki, miał 4,6 cala przekątnej, więc był praktycznie w ogóle nieużywalny. I ja starałem się wtedy, jak testowałem ten smartfon, starałem się korzystać z tego ekranu, ale rzeczywiście przy takiej przekątnej trudno się korzystało z tak małego ekranu. I wielu użytkowników narzekało właśnie na ten niewielki ekran i dlatego w tym nowym smartfonie Samsung już powiększył ten ekran praktycznie do granic możliwości, czyli on prawie że wypełnia tutaj cały front tego urządzenia. Przy okazji na przykład oczko na kamerę, tutaj może spróbuję to jakoś pokazać, żeby było, o, teraz będzie dobrze widać.
To oczko na kamerę w tej chwili jest na górze tutaj schowane, więc rzeczywiście nie zajmuje dużo miejsca. Coś nie możemy złapać ostrości, ale będziemy starać się tutaj pokazać, jak to urządzenie nam działa dokładnie. Więc ten ekran zewnętrzny ma przekątną 6,2 cala. Czyli ta zmiana tutaj nastąpiła bardzo duża w stosunku do Galaxy Folda z tych 4,6 na 6,2. Ten ekran wewnętrzny w tym smartfonie, też go od razu odblokuję, tak żeby był... O tak, tu oczywiście, dobrze, już zadziałał. Ten ekran zewnętrzny, czy wewnętrzny, zginany, ma przekątną 7,6 cala. W przypadku starego Galaxy Folda miał 7,3 cala. Dodatkowo ten ekran ma odświeżanie 120 Hz, czyli jest rzeczywiście bardzo dobrej jakości. Tutaj jak ja teraz ruszam tym smartfonem, to widać, że to zagięcie tego ekranu jest widoczne. I ono jest niestety trochę bardziej widoczne niż w przypadku pierwszego Folda. Co prawda do tego się bardzo szybko człowiek przyzwyczaja i akurat ta funkcjonalność tego, że możemy tego smartfona po prostu tutaj złamać w połowie i korzystać raz z takiego smartfona, który jest po prostu wielkości tradycyjnego smartfona, no niby tradycyjnego, ponieważ on jest dość gruby. Tak jak widać, on wygląda jak dwa sklejone smartfony, więc jest grubszy niż normalny smartfon. Ale jeśli chodzi o te takie ogólne wymiary, to są porównywalne do normalnego smartfona, no pomijając oczywiście tę dużą wagę, czyli te 282 gramy, to rzeczywiście czuć. Ja na przykład jeżdżę na skuterze i bardzo często smartfona wrzucam sobie do kieszeni kurtki i o ile w przypadku takich tradycyjnych smartfonów, które ważą 150, 180 gramów, tak bardzo mi te smartfony nie przeszkadzają w tej kurtce. W przypadku tego smartfona rzeczywiście te 280 gramów czuć. Więc jeżeli schowamy go sobie na przykład do kieszeni, tak, to on co prawda chowa się w tej kieszeni, ale jednak czujemy, że tutaj mamy dość duże urządzenie w tej kieszeni, więc jest to jednak dość spore urządzenie. Natomiast tak, jeśli chodzi jeszcze o sam ekran. Tutaj mamy te 7,6 cala, mamy 120 Hz AMOLED, tak samo mamy, czy Super AMOLED, tak samo ten ekran zewnętrzny to jest również Super AMOLED, czyli oczywiście mamy gwarancję najlepszej jakości obrazu, to jest akurat bardzo, bardzo dobre. W tym Z Fold 2, aha, tu zanim jeszcze opowiem o kolejnych parametrach, to jeszcze wrócę do ekranu. Znowu wysunę jakiś biały obraz, żebyśmy mieli tutaj jakiś jasny obraz, żeby pokazać, jak wygląda ten frontowy ekran. Tu nastąpiła też bardzo duża zmiana w stosunku do starego Galaxy Folda. Tu, jeżeli Państwo pamiętacie, tutaj w rogu było takie wielkie wcięcie, taki wielki notch w przypadku Galaxy Folda. Tutaj tego wcięcia już nie ma, mamy tylko i wyłącznie mały otworek na kamerę frontową, więc jest to też bardzo duża, bardzo istotna zmiana w przypadku tego Z Folda dwójki, która powoduje, że z tego telefonu się dużo lepiej korzysta. Telefon ma w środku Snapdragona 865+, czyli prawie najszybszy procesor Snapdragon. Jest to również procesor, który jest na przykład szybszy od Exynosa 990, który jest w Samsungu Galaxy Note 20 Ultra, czyli ten telefon jest szybszy od Note'a 20 Ultra.
Ale już niedawno się pojawił nowy Snapdragon 888, który już będzie szybszy niż ten 865, znaczy już jest szybszy, już się pojawiały pierwsze telefony i pewnie następca tego urządzenia będzie miał ten procesor Snapdragon 888. Z takich wad, które ja zauważyłem, to jest taka, że możemy w tym telefonie zainstalować tylko jedną kartę SIM. Jedna karta SIM plus jedna karta eSIM. Ja bardzo często w smartfonach instaluję dwie karty. Mam jedną kartę taką moją główną, mam dodatkową kartę zapasową. W tym wypadku tutaj mogę zainstalować tylko jedną kartę SIM. Nie mogę także rozszerzyć pamięci w tym telefonie, czyli tutaj mam, akurat w tym egzemplarzu mam 256 GB na dane, 12 GB pamięci RAM, więc akurat tego RAMu jest tutaj bardzo dużo. Ale gdybym potrzebował tutaj więcej miejsca, to nie ma tutaj slotu na kartę microSD, żeby tą pamięć potencjalnie rozszerzyć. Moduł aparatów z tyłu, w ogóle ten telefon też z tyłu bardzo podobnie wygląda do Galaxy Note 20 Ultra, którego już pokazywałem w swoim programie. Tamten Note 20 Ultra również miał taką wysoką wyspę z aparatami. W tym wypadku ta wyspa jest mocno okrojona w stosunku do Note 20 Ultra. Tutaj mamy trzy obiektywy i trzy aparaty z matrycami 12 megapikseli. Mamy standardowy aparat, mamy aparat szerokokątny i aparat tele dwukrotny. Przypomnę, że w Note 20 Ultra mieliśmy główny aparat 108 megapikseli, tu mamy tylko 12 megapikseli, tam było 108 megapikseli i aparat tele był pięciokrotny optyczny, co oznaczało, że ten obiektyw był peryskopowy i ten moduł aparatu był jeszcze większy niż w przypadku Galaxy Z Fold 2. Ja myślę, że akurat ten obiektyw, teleobiektyw dwukrotny jest dużo bardziej praktyczny, ten pięciokrotny jest po prostu zbyt mocny, więc akurat to jest dobra funkcja. W środku zainstalowano akumulator 4500 mAh. Ten akumulator możemy ładować niestety wolno, ponieważ dołączona ładowarka ładuje ten telefon z mocą 25 W i to jest mało i nie da się tego telefonu ładować szybciej, co oznacza, że ten akumulator, żeby naładować do pełna, trzeba ładować ponad godzinę. Ta godzina, półtorej, tyle czasu zajmuje naładowanie tego telefonu do pełna i to jest jego duża wada. Na szczęście on dość długo działa na tym akumulatorze, do wieczora spokojnie może wytrzymać, ale jeżeli chcemy na przykład szybko naładować taki telefon, no to niestety nie ten model. Akurat tego się specjalnie czepiam, ponieważ jest to rzecz, która w nowych smartfonach, którą bardzo doceniam w nowych smartfonach, jeżeli mamy dołączoną taką ładowarkę 66 W albo są nawet jeszcze mocniejsze, są 120 W. Huawei pokazał na przykład ładowarkę 135 W. Tutaj te 25 W to jest rzeczywiście troszkę skromnie w przypadku tego urządzenia. Jeśli chodzi o obsługę aplikacji, oczywiście po otwarciu ten telefon działa jak normalny tablet, czyli mamy te prawie 8 cali ekranu. Możemy tutaj otwierać wiele aplikacji, na przykład pokażę Outlooka, bo Outlook wygląda ciekawie, ponieważ Dzieli ekran na dwie części, czyli po lewej stronie mam listę wszystkich osób, wszystkich nadawców, a po prawej stronie mam podgląd maila. Czyli jeżeli ja tutaj sobie wybiorę jakiegoś maila, o tego na przykład, to ten podgląd tego maila mam tutaj po prawej stronie, czyli ten Outlook wygląda trochę jak taka wersja komputerowa. Więc jest to taki widok, który jest niedostępny na tradycyjnych smartfonach. Mamy ten widok właśnie dzięki temu dużemu ekranowi. Jeśli chodzi o taki komfort używania tego smartfona, to przyznam się, że jeszcze się nie za bardzo przyzwyczaiłem do tego dużego ekranu i do pisania na tym dużym ekranie, ponieważ ta klawiatura, która mi się pojawia tutaj na dole, ona jest dość spora i trochę tak nie do końca wygodna. Ona bardzo dużo miejsca zajmuje po pokazaniu się na ekranie, więc do tego się jeszcze muszę przyzwyczaić. Natomiast dzięki temu, że ten ekran frontowy jest dużo większy w przypadku Z Fold 2, to z tego telefonu ja bardzo często po prostu korzystam właśnie w takiej wersji zamkniętej, czyli odblokowuję sobie ten ekran i korzystam z niego jak ze zwykłego smartfona, a gdy po prostu potrzebuję tego większego ekranu, to otwieram sobie ten telefon i mogę tutaj korzystać z tego dużego ekranu 8-calowego, takiego tabletowego, więc mam tutaj dużo większą produktywność. Więc jest to telefon, który rzeczywiście jest taką nowym trendem, czyli w tej chwili coraz więcej producentów będzie pokazywało tego typu smartfony. Samsung ma już ich kilka, Motorola ma kilka. Ja w jednym z niedawnych odcinków mojego programu pokazywałem taki rozwijany smartfon Oppo, również z takim powiększanym ekranem, więc możemy się spodziewać, że takich telefonów będzie coraz więcej. No i na końcu może kilka słów na temat ceny. Ten telefon debiutował już pod koniec ubiegłego roku, więc ma już troszeczkę czasu, już jest od jakiegoś czasu dostępny na rynku, ale jak wchodził do sprzedaży, to kosztował blisko 9000 zł. Dzisiaj można go kupić za jakieś 5800 zł, a nawet znalazłem ofertę za 5300 zł, więc za 5300 zł tego typu telefon właśnie z otwieranym ekranem, z dużą ilością pamięci i RAM, i tej pamięci na dane. Co prawda z tą jedną kartą SIM, ale to nie jest jakaś bardzo duża wada, ale to, że mamy te dwa ekrany i to, że tutaj rzeczywiście ta produktywność będzie dużo większa, to myślę, że jeżeli potrzebujemy takiego telefonu do zastosowań biznesowych o bardzo ciekawych funkcjach, to warto rozważać właśnie tego typu urządzenie. Drodzy Państwo, i teraz dziękuję już bardzo za oglądanie tego programu i do zobaczenia w kolejnym odcinku ITbiznes w przyszłym tygodniu.